Jesteśmy z Tomaszem Lipińskim w klubie Everybody, gdzie nadzoruje transformację Artura Przybysza, ale odpowiadasz też za przygotowania Anzora Azhieva. I to jest pierwszy raz, kiedy z tobą rozmawiamy. Czy mógłbyś właśnie powiedzieć więcej o tym, co robisz, czym się zajmujesz?
Ja tutaj w Everybody pracuję od trzech lat, z Anzorem współpracujemy od roku, mniej więcej od kiedy wygrał Puchar K S W w zeszłym roku. Po Pucharze K S W, jakby z, w związku z tym, że znam, znamy się z Piotrem Jeleniewskim, poprosił mnie o pomoc w przygotowaniach do, do zawodów Anzora. No i jakby ta współpraca się tak zazębiła, że, że, że jakby pracujemy do dzisiaj.
A czy pracujesz z innymi chłopakami od Piotrka Jeleniewskiego, na przykład Arbim Szamajewem, czy, czy tylko Anzor?
Tak, tak, tak. Pracujemy razem z, z Anzorem, z Arbim, no i w, w lipcu i teraz prawdopodobnie też e, pomagam w przygotowaniach Kamilowi Walusiowi.
Mhm. I powiedz, jak oceniasz właśnie w tej chwili, na dzień dzisiejszy, zaraz przejdziemy do tego, jak wyglądają te przygotowania, ale dyspozycje właśnie tych dwóch zawodników, którzy przygotowują się do walki na K S W dwadzieścia.
E, mówisz o Anzorze i o, i o Kamilu.
I o Kamilu.
Znaczy, no to są zupełnie inni zawodnicy, tak? E, więc jakby i przygotowania są troszeczkę inne. Z Anzorem teraz jeszcze była taka sytuacja, że, że był ramadan, tak, przez cztery tygodnie, więc te treningi i przygotowania no, musiały się troszeczkę zmienić, musieliśmy sporo modyfikacji powprowadzać, ale, ale no myślę, że, że jest okej, formy nie stracił, wiadomo, jest troszeczkę zmęczony, ale to wszystko teraz będziemy odbudowywać.
Kamil Waluś, jakby coś więcej mógłbyś powiedzieć o jego dyspozycji takiej fizycznej?
Byłem zaskoczony, wiedziałem, że na pewno będzie silny, ale i był silny na samym początku, jak zaczynaliśmy, aczkolwiek była to troszeczkę inna siła, tak? Czyli jakby nasza praca skupiła się na tym, żeby tą jego siłę, którą on miał z trójboju siłowego z zawodów strongman, przerobić na tą siłę specjalistyczną, która mu pomoże stricte w, w sportach walki.
Mhm. A czy mógłbyś powiedzieć więcej o tym i w jaki sposób modyfikowaliście trening Anzora, jakie to były zmiany, jeżeli chodzi o dietę, porę treningów i tak dalej, bo to wydaje się dosyć duże przedsięwzięcie i większość zawodników w ogóle rezygnuje z walki, jeżeli ramadan przypada na okres przygotowawczy.
Znaczy oczywiście y, połowę treningu trzeba było zdjąć, tak? Te ranne treningi wszystkie, wszystkie zdjęliśmy, aczkolwiek y, po, trenował jakby wieczorami, czyli po godzinie, w której mógł jakby zjeść, tak? Czyli, czyli dostosowaliśmy ilość treningów do jego możliwości, tak żeby go nie zamęczyć, a, a żeby, żeby forma była przynajmniej podtrzymana.
Mhm. A jeżeli chodzi właśnie o same te posiłki, bo to mi się wydaje najciekawsze, jeżeli nie możesz jeść w trakcie dnia i trenujesz, to ile jest tych posiłków w ogóle w nocy, że tak powiem?
Od kiedy mogli jeść, do kiedy mieli spać, to mieli jeść. <laughs>
Ale nadal trzymaliście, bo w sumie Anzor nie, nie, nie przejmuje się specjalnie wagą, no bo i tak jest nie, lżejsze jak na swoją kategorię wagową, ale czy to nadal trzeba było ściśle trzymać się wszystkich proporcji, tam węglowodany, tłuszcze i tak dalej, czy...
Nie, no tutaj przy, w takiej sytuacji jakby ekstremalnej ciężko jest mówić o trzymaniu jakiejkolwiek diety, tak? Chłopcy obawiali się, że, że nabiorą masy, bo podobno zawsze tak było w trakcie ramadanu. Jest to spowodowane, wiadomo, nocnym jedzeniem, tak? Teraz udało się to zatrzymać, praktycznie nie przytyli ani kilograma jakiegoś takiego zbędnego, więc, więc wszystko jest tak, jak powinno być.
A teraz może przejdźmy do Artura Przybysza, który będzie teraz przygotowywał się do takiej zmiany, to jest pod patronatem S D W i my też się tutaj będziemy wpadać i zaglądać. Powiedz właśnie, to jest zupełnie inny rodzaj zadania. Jaki jest pierwszy krok właśnie do tego, powiedzmy, przy-, przekształcenia się w, w z powrotem w, z, tak jakby człowieka o normalnym jakimś tam B M I i tak dalej?
Mhm. Na początku trzeba ten organizm troszeczkę rozruszać zastały, tak? Nie, nie zrobimy od razu mocnych treningów z tego względu, że Artur po prostu nie jest do tego przyzwyczajony i, i nie pozwoli na to jego obecny stan jakby i zdrowia i kondycji fizycznej, tak? Czyli zaczynamy powoli. Na początku skupiamy się na tym, żeby zrzucić jak najwięcej kilogramów zbędnych, a później wiadomo od środka już to podbudowywać tak, żeby to jakoś miało ręce i nogi.
Hmm. A jeżeli chodzi o taką scenę ludzi zajmujących się przygotowaniem fizycznym zawodników pod M M A, no to jest paru takich specjalistów w kraju, na przykład, nie wiem, Michał Garnes czy Rafał Borysiuk. Czy między wami jest jakakolwiek rywalizacja, czy podpatrujecie różne rzeczy, czy w ogóle funkcjonujecie zupełnie oddzielnie od siebie?
Znaczy z Rafałem Borysiukiem to nie wiem jak jest, prawdę mówiąc, a z Michałem Garnysem mam, mam jakby kontakt przez Piotrka Jeleniewskiego, więc dużo rzeczy jakby konsultujemy i pomaga też w przygotowaniach Anzora, tak, więc jakby tu jest współpraca pełna.
I tak obserwując Anzora na sam koniec, jakie, jakie dałbyś typowanie na jego walkę z Paulem Reedem na K S W dwadzieścia?
No jak to, jakie pierwsza runda?
Dobra, to dziękuję bardzo i powodzenia.